Hej, cześć, witajcie, ja jestem Filipas i pokażę wam dzisiaj, jak odblokować ciemny tryb na Messengerze. Bez instalowania jakichkolwiek programów, bez kombinowania, bez piracenia, bez niczego takiego. Także dobra, w minutę. Zapraszam do oglądania. A i właśnie jeszcze zanim zapomnę, nie proszę o jakiekolwiek suby, o jakiekolwiek lajki, żeby nie było. Jeżeli interesuje Ciebie rozwój na social media, chcesz się stawać na nich popularniejszy, mieć więcej followersów, więcej subów, to słuchaj, ja tworzę właśnie tego typu poradniki, gdzie pomagam się ludziom rozwijać, one tam mają po kilkanaście tysięcy, niektóre po nawet kilkaset. Także myślę, że jest to warta opcja zasubskrybowania, bo jednak, no wiesz, fajnie się rozwijać, fajnie mieć te followersy, nie? No i dobra, wchodzimy w zaktualizowanego Messengera, no i wchodzimy w jakąkolwiek rozmowę. No, mój kolor włosów mówi o tym, że ja nie mam znajomych, więc muszę wejść w rozmowę z samym sobą. No i dobra, wchodzimy, wysyłamy emotkę żółtego księżyca, no i jeżeli się nic nie dzieje, no to wyślemy ją kilka razy. Jeżeli mamy zaktualizowanego Messengera, na górze powinno nam się pojawić powiadomienie, że odblokowaliśmy ciemny tryb. Wow! No i dobra, wchodzimy w ustawienia i teraz nam się pojawiła taka opcja wyłączenia lub włączenia ciemnego trybu. No i dobra, pyk, włączam, pyk, wyłączam. Wow, magia, bang, to jest to. No i dobra, to było na tyle i tak jak mówiłem na początku, jeżeli interesuje Ciebie rozwój na social media, chcesz się stawać na nich popularniejszy, rozwijać siebie, to słuchaj, no to rozważ zasubskrybowanie tego kanału, bo tutaj tworzę tego typu poradniki i one faktycznie ludziom pomagają. No, ludzie są chyba zadowoleni. Także no, komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam i do następnego odcinka. <laughs>